My zawsze robimy za przynętę. Dlaczego?
No właśnie, to nie w porządku.
Tak, zobaczmy teraz, kim ten straszliwy potwór naprawdę jest. To... Kto to jest?
Jeśli się nie mylę, to El Aguirre, kapitan hiszpańskich konkwistadorów.
El Aguirre? Ale czemu?
La pura verdad. Prawda jest prosta. Nie chciałem, byście wiedzieli, jak można zniszczyć złą istotę śpiącą głęboko pod waszym miastem. W swej caja demonio.
Ale to przecież nie ma sensu. Myślałem, że to właśnie pan będzie chciał zniszczyć tę istotę.
Nie! Czy nie pojmujesz? Jeśli zniszczycie istotę, ja sam i moi ludzie będziemy uwolnieni spod straszliwej klątwy. A my nie możemy być uwolnieni. Musimy płacić za wszelkie niegodziwości wyrządzone podczas służby istocie. O, ja nadal słyszę ich krzyki. Słyszę krzyki niewinnych ludzi. Nie, nie! Musimy płacić przez wieczność! Nas nie można uwolnić!
Okej, a ten stary hiszpański gość jest trochę loko.
Nie lękaj się, wszystko można odwrócić. Wszystko będzie wybaczone.
Tak, tak, wszystko będzie wybaczone.
Tak a propos... I zaraz wracam.
Dzieciaki nie wrócą, już nigdy nie będą całością. To koniec, mój koniec. <laughs> A może...
To było całe wieki ziemskiego czasu temu. Nazywali się Mak Yubin Cun Makul, co znaczy łowcy tajemnic. To była pierwsza grupa, którą manipulowała zła istota. Po nich byli następni. Zła istota zawsze manipulowała bezradnymi duszami gdzieś na świecie, licząc, że uwolnią ją z kryształowego sarkofagu. Brygadą detektywów, która była przed wami, tajemnym bractwem rodziny Darołów, dobroczynną lożą tajemnic, gangiem tajemnic i ich bizonem, La Alianza Misterio i ich skunksem El Fucci i Fraternitas Mysterium. To zawsze czworo ludzi oraz zwierzę. Pradawna grupa przyjaciół, łowcy tajemnic, byli pierwsi. Byli najniewinniejsi. Zrozumieli, że ktoś nimi manipuluje i zamiast wypuścić złą istotę na wolność, powzięli zamiar zniszczenia jej sercem wielkiego jaguara.
Niestety przeszkodził im El Aguirre i jego ludzie, którzy przyszli i zabrali dokądś sarkofag, sądząc, że to wielki skarb.